Powiedziałem dzisiaj zawodnikom, że jestem z nich bardzo zadowolony w kontekście tego, jak oni w ogóle przyjmują tą całą sytuację, która się dzisiaj wokół nas dzieje, bo myślę, że są bardzo w tym mądrzy, rozsądni i wiedzą, dlaczego, a nie inaczej mamy taką, a nie inną sytuację. No bo ona nie jest standardowa, tak? No już nie chcę zacząć od początku, dlaczego tak jest, a nie inaczej. Nie pisaliśmy też jako klub żadnych oświadczeń, to po prostu koncentrowaliśmy się na pracy. Um, Te punkty to, to nie są tylko punkty, no my musieliśmy coś do szatni po prostu wnieść, bo trenujemy codziennie, dzień w dzień pracujemy, nawet w dzień wolny w tym, w tym tygodniu chłopcy stwierdzili, że poćwiczmy stałe fragmenty gry, które uważam, że dzisiaj też bardzo fajnie wychodziły. Więc jakby czują coraz większą odpowiedzialność za to, za to, co się tutaj dzieje. Jakby ja nie mogę obiecać, że my zaraz zaczniemy wygrywać, bo, bo niestety my dzisiaj jakby strukturalnie za wiele nie zmienimy. My możemy tylko i wyłącznie zmienić to, co, to, co trenujemy, jak pracujemy. Natomiast dzisiaj, jest, dzisiaj ten mecz też pokazał, jak duży czynnik mentalny w ogóle jest w tych chłopcach. My prowadzimy cztery jeden. Akcje, które tworzyły, to po prostu, które tworzyliśmy, no to w tej pierwszej połowie, no to naprawdę myślę, że za najlepszych naszych zespołów w historii tego, tego klubu. I nagle druga połowa i, i tracimy kontrolę, czyli jak dużo e, siedzi w głowach tych chłopców, że znów może przyjść po prostu porażka. Notabene z bardzo dobrym zespołem, ze świetnymi zawodnikami, o których też bardzo dużo e, rozmawialiśmy. Oprócz tej ulgi, e, no to jest takie wprowadzenie do zespołu też świadomości, że, że po prostu możemy pewne rzeczy zrobić. Wiecie, ostatnio prowadziliśmy trzy zero na terenie, no wiecie, no kandydata do, do medalów i przegraliśmy. Dzisiaj byśmy przegrali po cztery jeden, no to bardzo trudno byłoby tym wszystkim zarządzać. Cieszę się, że troszkę się do nas też to szczęście może uśmiechnęło, eee, ale tak naprawdę zawsze wierzę w sport i konsekwencje tego, co, co po prostu robimy. Eee, natomiast no, trudno jest zarządzać meczem e, też mając no, bardzo niedoświadczony zespół. No, zaczynając od Huberta, co możemy od niego oczekiwać w momencie, żeby uspokoił nam grę? Wiadomo, tych piłek trochę było za dużo do przodu, takich bezpośrednich. No ale i tak był fenomenalny. No. Postawiliśmy na niego z dużą świadomością tego, co się może dziać w trakcie gier e, i, i będziemy tej drogi się trzymać. Gdzie ona nas zabierze, nie mam pojęcia. No, mam nadzieję, że się, że się utrzymamy w tej lidze, bo, e, bo, bo będziemy po prostu ciężko pracować.
Długo czekaliśmy na to zwycięstwo i liczyliśmy na to, że dzisiaj się przełamiemy. W końcu mecz, który tak wiadomo nerwowy, ale mecz, który w końcówce już mieliśmy go pod kontrolą i dograliśmy go na, można powiedzieć, na spokojnie, ale bardzo ciężko wywalczone trzy punkty. Cieszymy się i w końcu taka ta pozytywna energia do zespołu, do szatni i dla kibiców, w ogóle dla wszystkich potrzebowaliśmy to i myślę, że można patrzeć do przodu i będzie lepiej. Świetnie broniliśmy, mieliśmy plan na ten mecz. Zresztą tak jak na poprzednie mecze, no wyszło nam to, strzelaliśmy bramki, świetny Jeffer, ale nie tylko Jeffer, no cała drużyna świetna, po prostu każdy robił to, co było ustalone, trzymaliśmy się zasad, które są dla nas bardzo ważne. Hubert w bramce, tak jak w Lesznie, znów potwierdził to, że na szesnaście lat po prostu broni fenomenalnie i oby to podtrzymali i dalej się rozwijali. Myśleliśmy sobie, że jak wyjdziemy na prowadzenie, to zaraz będą wycofywać, co się okazało, że tak jest. Na treningu ćwiczyliśmy to, tą obronę i myślę, że na parę momentów broniliśmy bardzo dobrze, czegoś wynikiem są bramki do, do pustej, tak więc jest to.
No i chyba w szatni troszeczkę odetchniecie.
Wiadomo, tak, no, było zero, a to się ciężko patrzy. Zawsze mówiliśmy, że przyjdą te, te mecze jak Katowice, to, ale każdy mecz chcemy wygrać, tak samo jak w Lesznie, tam trochę szczęścia, może sił zabrakło, ale teraz trzy punkty, cieszymy się i pracujemy dalej, to jest tylko początek.
Niestety od samego początku ten mecz e, mm, był z naszej strony nieudany. E, myślę, że nie weszliśmy dobrze w mecz, co jest dla nas normalną rzeczą, natomiast e, ten chaos, który zaproponował dzisiaj Widzew, niestety myśmy się dali w niego wciągnąć i zamiast uspokajać i szukać jakby doświadczeniem e, ułatwień, e, jakiś upraszczać jakby pewne rzeczy, no to zaczęliśmy wchodzić w ten chaos i, i tak naprawdę daliśmy się pochłonąć. E, niestety mm, ta pierwsza połowa była na duży minus. Druga połowa, e, no rozpoczęliśmy dobrze, wydaje mi się, że byliśmy zdecydowanie lepsi. E, doprowadziliśmy do remisu, e, no i znowu daliśmy się wciągnąć w jakiś e, chaos, e, gdzie chcieliśmy bezpośrednio grać piłki do naszych pivotów, a gdzie mieliśmy po prostu te, te piłki trochę dłużej rozgrywać i spowodować, żeby Widzew e, popełnił gdzieś błąd. E, natomiast chcieliśmy za szybko grać te piłki, za szybko chcieliśmy kończyć i to spowodowało, że mm, przeciwnik przechylił szalę na swoją korzyść. E, jeżeli chodzi o no, najważniejszą rzecz w dzisiejszym meczu, e, o pracę sędziów, chciałbym e, powiedzieć e, Chyba minęło osiem sekund. Dzięki, pozdrawiam.
Weszliśmy teoretycznie dobrze w mecz, e, prowadziliśmy jeden zero, następnie e, Widzew strzelił jedną, drugą, trzecią. E, my trochę spuściliśmy głowę. Mm, Nie wiem dlaczego, ciężko mi powiedzieć. E, do przerwy wynik cztery jeden, wyszliśmy e, z nastawieniem, żeby po prostu wrócić do tego meczu. E, udało nam się wrócić, wynik cztery cztery. E, później co się stało, ciężko mi też powiedzieć, e, ponieważ dostaliśmy chyba trzy lub cztery bramki z przewagi, więc e, na pewno musimy wziąć to pod uwagę. Mm, No co, czeka nas e, ciężki mecz w środę, już w środę musimy się do niego przygotować, zresetować głowę i, i po prostu mieć nadzieję, że, że nie zagramy drugiego tak słabego meczu.